Cześć! Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Olej i kolejny odcinek ze Shreka. W poprzednim odcinku działy się dość dziwne rzeczy, wliczając w to szumiący mikrofon, wpadnięcie pod tekstury, milion faili. Miejmy nadzieję, że dzisiaj pójdzie trochę lepiej i sprawniej. Aha, i w poprzednim odcinku nasi bohaterowie przy pomocy magicznego eliksiru zmienili się nie do poznania, jednakże chwilę po tym trafili do więzienia i naszym dzisiejszym zadaniem jest z tego więzienia się wydostać. Dlatego zaczynamy grę, bo ile nasi bohaterowie mogą w tym więzieniu siedzieć. Tak. Pierwszą postacią, którym, którą się wydostajemy, jest y, kot w butach, którego zadaniem jest otwarcie wyjścia pozostałym bohaterom, czyli osłowi, który teraz jest białym rumakiem, oraz Shrekowi, który zamienił się w księcia.
Jakże słodki smak zwycięstwa.
Dobra. Z tego co pamiętam, będziemy musieli uciekać z tego więzienia aż trzykrotnie.
I to cieszy.
A jest to oczywiście spowodowane, spowodowane tym, że będziemy musieli uciekać z tego więzienia aż trzema postaciami. Jak widzicie, tutaj windę uruchomić może jedynie osioł pod postacią konia, więc nim będziemy szli akurat tutaj. A to, co należy do zadań kota w butach, to po prostu otwarcie drogi dla swoich kompanów. Znaczy powiedziałem kompanów. Kompanów. No i się udało. Nie było to trudne.
Myślałem, że już nigdy się stamtąd nie wydostanę.
Powstrzymam ich, wy uciekajcie!
Kot w butach nie miga się od walki.
A czy miga się od pewnej śmierci?
E, no tak, w sumie tak. Nawet chyżo się. Czas się rozdzielić. Rób to, co ci mówię.
Widać na mnie?
Dokładnie. Przynajmniej spróbuj.
No dobra. Czyli jako pierwsza postać, którą będziemy sterować, jest osioł, a właściwie rumak. I nim będziemy uciekać z więzienia. Dobra. Co nie zmienia faktu, że jak dla mnie
Zapisuję.
to w, jako osioł ładniej wyglądał, co jest dość dziwne. Jak widzimy, nas pa-, nasz pasek życia jest dość nisko, co mnie dość niepokoi.
Fajnie.
Ale mam nadzieję, że jakoś damy radę. Oby tylko... O, monetki.
Orzesz ja chromol.
No to co?
Cudownie, cudownie.
Cudownie.
Dobra.
Przyleciał do mnie gołąb na kratę.
O, jakiś biedny... Co on robi?
Nie lubię pająków.
<laughs> Lol.
Im większy pająk, tym sieć lepiej sprężynuje.
Dobra.
Fakt naukowy.
Teraz musimy jakoś to dobrze rozegrać, żeby się tutaj po drodze nie zabić. Dokąd ja doskoczę? Dobra, spróbuję tędy. Najwyżej będziemy zbierać koninę z podłogi. Dobra. Czy ja to mogę rozwalić? Tak. I mamy kolejny przycisk, który tym razem otworzy co? W sumie żałuję, że kotem w butach zebrałem te batoniki, bo one chyba były przeznaczone dla konia. No dobra, trudno, jakoś damy radę. W sumie nigdy jeszcze się nie zdarzyło, że mieliśmy życie na niskim ała, poziomie.
Ej, stary, nie musiałeś tego robić, wiesz?
Więc mam nadzieję, że ta tendencja zostanie zachowana i...
Ty, powiedz mojemu adwokatowi, że go zwalniam.
Dobra, cześć.
Siedzi w celi obok.
No, rozumiem, że po tych skrzyniach też będziemy musieli skakać. Nie wygląda to zbyt dobrze, ale damy radę.
O, niezły jestem.
Tak, i jesteś koniem ze zmutowanym pyskiem. Dobra, ale jak ja mam iść? Bo ja nie jestem pewny, czy ja na tą skrzynię doskoczę.
Zamknij mnie za kłusownictwo, a ja byłem na grzybach.
A nie, no spoko, na luzie. Myślałem, że nie doskoczę. Ała. To nietoperze mnie gryzą jeszcze w tyłek. O, nie powiem, żebym się czuł tutaj pewnie. Na tych skrzyniach. Znacznie o wiele lepiej czuję się na takim stałym lądzie. O. Ten widać trochę się zasiedział w tej celi.
A co się mówi? I o to chodzi!
No odejdź, pająku, brzydki jesteś, wielki. Kolejny szkielet. Rozumiem, że im wyżej... Wysokie to jest? O jest. Mam nadzieję, że nie będziemy musieli na samą górę iść, bo jeżeli tak, to nam trochę to zajmie. Wow. Dobra. Co teraz?
A co się mówi?
Wow. Tak, tradycyjnie telefon mi dzwoni, ale myślę, że do tego już się można przyzwyczaić. W sumie... O!
Dwa słowa ukochałem najbardziej.
List gończy. Poszukiwany. Janusz Kogutowski wel dziobaty. Za liczne próby sięścia wyżej niż grzęda. Zbieramy. I gdzie teraz? No odejdź, nietoperzu, głupi, będziesz mi tutaj latał.
Teraz jestem
Jeszcze, jeszcze któryś ma coś do mnie? Rozumiem, że teraz muszę tu zjechać. Tak? Chyba tak. Czy ja tu już nie byłem? Gdzie ja mam w ogóle teraz iść? A, tutaj, dobra. Mamy zapis.
To kwestia odpowiedniego zgrania. Wystarczy się skupić i wszystko będzie dobrze.
Ojejciuś.
O, rycerz jakiś widzę tutaj. Z czym na człowieka? Co to jest
Cały dzień!
za halabarda wielka na mnie?
O, niezły jesteś.
Tam też na górze coś jest. O, batonik, bardzo dobrze, to się przyda. Mamy sklepik na dole.
Śmiech we mnie wzbierał.
Na dole chyba nie będziemy iść. Tylko oś, nasz osioł będzie tak raczej górą się przemieszczał. O, kolejny żołnierzyk na nas idzie. Zostaw mnie w spokoju. Masz skopa.
Nikt tak nie czaruje jak ja, wie.
Oj, a przypuszczam, że oberwanie skopa od konika to nie jest raczej przyjemne doznanie.
Chodź do tatusia, moja ty monetko.
<clears throat> Dobra. Co teraz? Wysuwają się kładki, żeby przejść jeszcze wyżej. W sumie jakoś ten osioł strasznie wysoko tutaj skacze. Tak jakby specjalnie było ułatwione, że im było łatwiej wskoczyć. No trudno.
Ja jestem wyględny.
Dobra, monetki.
Patataj, patataj, esta, esta!
Tak, tak, ośle. Patataj, patataj, dokładnie.
Nie, o to nie prosiłem.
Nie, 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 nie. Tego nie. Tutaj nie idziemy, bo tutaj widzimy, nie ma drogi. Oj, tam nie doskoczyłem. Czyli musimy to zrobić trochę inaczej. A jak? Hmm. Okej. Tam widzimy na dole jakieś światła. Szpieg... tego. Yy, tak jak są w więzieniach. Ale dołem jeszcze będziemy szli, aczkolwiek... <gasps> Jezu. Aczkolwiek nie osłem, tylko inną postacią, bo to akurat pamiętam. I po co ja tutaj wracałem w sumie nie wiem. Po co ja tu wracałem? Czekajcie. <gasps>
Oho!
Oj. Biedny osioł. Dobra, jeszcze raz.
To kwestia odpowiedniego zgrania. Wystarczy się skupić i wszystko będzie dobrze.
Dobra, skupienie. Szkoda, że tutaj umarłem, bo musimy dużo teraz się wracać. Ale spoko, postaram się to sprawnie zagrać teraz.
O, niezły jest.
Nie umarł tamten? Teraz na pewno po nim.
Nie pozwólcie mu zbiec!
Nie. Znowu. Oj, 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 oj. Coś czuję, że będą faile jak ten. Jak ostatnio. Nie lubię takiego skakania.
To kwestia odpowiedniego zgrania.
Nie umiem skakać po takich małych platformach.
Wystarczy się skupić i wszystko będzie dobrze.
Poza tym ten osioł strasznie dziwnie skacze. Raz wysoko, raz nisko i w sumie nie wiadomo, od czego to zależy.
Ale spoko, Olej, pamiętaj, to jest gra dla dzieci.
O, niezły jest.
Ona na pewno jest łatwa. Wmawiaj sobie dalej. W sumie kiedyś mi chyba lepiej w nią szło.
Walczcie! Ryglować bramę!
Czy ja ten list gończy mam zebrany? Chyba tak, chyba on wcześniej był. Przynajmniej tak mi się wydaje.
Tak jest! Chodź do tatusia, moja ty monetko kochana.
Tak, chodź do tatusia, moja to monetko, dokładnie. Kopiemy w ten przycisk i tym razem postaramy się przejść górą, bo jak się okazuje, przejście dołem y, nie wyjdzie. Ogólnie tak patrzę kątem oka na te drewniane kładki, ja widzę, że one się zamykają po pewnym czasie.
Mógłbym tak cały dzień.
Nie powiem, że mnie to pocieszało. Czy my mieliśmy pełne życie, jak zaczynałem? Czy po śmierci mamy pełne życie?
Nie, o to nie prosiłem. Ej, stary, nie musiałeś tego robić, wiesz?
Musiałem, bo ja nie wiem, jak inaczej zbić tą górną tylko. Żeby to się tylko pode mną teraz nie zamknęło. Bo to by było niefajne. Dobra. Teraz trzeba jakoś sprytnie to rozegrać. Jezu, ja cały czas nad tą przepaścią tutaj skaczę. Jest przerażające. Hmm, jak tam teraz wskoczyć? Że to sterowanie w tej grze jest takie dziwne, się skacze myszką. W sumie mogłem kontrolem, ale już się przyzwyczaiłem do skakania prawym przyciskiem myszki, więc wolę się nie przestawiać z powrotem. Nie. No, dlaczego ty nie skaczesz do przodu? No ja nie wiem, co on robi. Każę mu sk- A my tutaj mamy wskoczyć, lol. Czy nie? Nie. Czekajcie. No to z tego drewnianego mam wskoczyć na to. Nie powiem, żebym się tu czuł pewnie, ale się udało. Więc możemy uznać to za sukces. I skaczemy wyżej. Aha. I na szczęście mamy zapis, czyli rozumiem, że wtedy po prostu źle skakałem i dlatego mi nie wyszło. Szczury.
Nie, o to nie prosiłem. Teraz to się doigrałem.
Mam tylko nadzieję, że już jesteśmy na samej górze, nie będziemy musieli skakać jeszcze wyżej, bo to jest tragiczne. A wam, panowie rycerze, to te szczury tak nie przeszkadzają? Że tutaj stoją sobie, oni sobie nic z tego, a wy sobie nic z tego nie robicie? Może to są jakieś tresowane szczury.
Następnie piękny osioł, rumak.
Skoro tylko mnie atakują, a ich nie. No co tu mamy?
Tędy chyba nie przejdę. Ale widzę tutaj dużo skrzynek ze złotem.
Moje, moje, moje!
No moje, a czyje? O, tutaj mamy żywych więźniów.
Przyleciał do mnie gołąb.
Oni jakoś ocaleli jeszcze. Stąd przyszedłem.
Szczury! No naprawdę, o tak, szczur!
Tutaj widzę... Ała. Nie wiem, jak ty to zbiłeś.
O, fajnie, pieniążki!
No pieniążki, pieniążki, zbieraj pieniążki. I otwieramy coś. Nie wiem jeszcze co, ale otwieramy coś. Aha, teraz dla odmiany będziemy na dół schodzić. O nie, skakanie po pajęczynach. Dobra. O mój Boże.
Ty, powiedz mojemu adwokatowi, że go zwalniam. Siedzi w celi obok.
O, no to fajny adwokat.
Jestem niewinny! Niewinny!
No widać, ktoś twierdził inaczej. Co do twojej winy.
Patataj, patataj, esta, esta!
Dobra, ale co teraz? Czy ja mam teraz skakać? Nie wiem, czekajcie. Gdzie teraz? Na tą skrzynkę chyba teraz. Ja mam wrażenie, jakbym się kręcił w kółko, ale mnie to jeszcze nie było. To są niezebrane skrzynie. Dlatego w sumie nie za bardzo <laughs> ogarniam tą lokalizację. No ale nieważne. Ale bez kitu, ja, ma... ja mam wrażenie, jakbym tu już był.
Pieniądz?
Ta pajęczyna do czego służy? Może by tutaj się dostać.
Możesz ja chromole.
Ale nie, ja czuję się trochę confused. Bo mam wrażenie, że tu już byłem, a jednak wygląda na to, że nie. Bo mam niezebrane monety i skrzynie, tylko gdzie ja mam w takim wypadku iść? Czekajcie, zejdę jeszcze raz na tą... <gasps> O nie! To nie tak miało wyglądać. Zatkałem się na łańcuchu. Na szczęście był checkpoint po drodze.
Uciekają! Na honor!
Oczywiście atak z wyskoku chciałem zrobić, żeby było szybciej, a mi nie wyszedł.
Jakże żałosne.
Oj, oj, oj. No dobra, przynajmniej nie musiałem powtarzać od samego początku. Ale tutaj akurat checkpointy tak jak zawsze były za często, tak tutaj by się za często przydały. To jest dużo skakania i duża szansa na to, że ten skok przypłacimy życiem. W ogóle kto to słyszał, żeby koń sobie skakał po takich platformach i skrzyniach? Czy koń przypomina trochę małpę? Nie bardzo chyba. Jezu, teraz się boję tam schodzić.
Ty, powiedz mojemu adwokatowi, że go zwalniam.
Dobra.
Siedzi w celi obok.
Tak, to już słyszeliśmy, więc nie będziemy słuchać drugi raz i się cieszyć, że jego adwokat siedzi. Hmm, mam nadzieję, że mnie nie zabije taki spadek. Jeszcze, jeszcze nie.
O, fajnie, pieniążki.
Dobra, jakiś zapis by mi się przydał w sumie. Dobra, tu już byliśmy. Ale jeszcze tutaj pamiętamy, że był worek ze złotem.
A co się...
Dokładnie tu. W sumie mógłbym to złoto zacząć wydawać na mikstury, ale... Ale tak jak mówiłem, ja tych mikstur i tak nie będę używał, więc bez sensu. Po prostu pozbieram złoto i zobaczę, ile będę miał na koniec rozgrywki. Proszę, wpadnij na to. Co ty robisz? Hmm.
Nie cierpię nietoperzy, roznoszą swój...
Jak stąd zejść teraz? Hmm. Tak raczej stąd nie zejdziemy.
Ej, w nietoperze to ja nie wierzę! Także bez jaj!
Co ja prędzę?
Kurczę. Czuję się trochę zgubiony. Czy tam mogę spaść? Pewno nie. Już na tą... Dobra. Jesteśmy w jakimś nowym miejscu. Tutaj może teraz? Nie no. Nic nie da. Kurczę. Jak ja mam się stąd wydostać?
Spadaj, gatek!
Jeszcze mnie nietoperze gryzą po drodze. Ej, naprawdę jestem zgubiony.
Zamknij mnie za kłusownictwo, a ja byłem na grzybach.
O, jestem chyba teraz... Tak, udało się teraz. Teraz jestem trochę niżej. Dobra, już po tamte skrzyni nie idę, bo znowu się będę gubił z tymi... Co to jest? O, bo coraz lepiej.
Shrek, mordo moja!
O, Shrek.
Spokojnie, ośle. Muszę załatwić to i owo.
Tak.
Spotkamy się na zewnątrz.
Shrek, Shrekiem jeszcze będziemy po drodze w międzyczasie sterować, więc o to się nie martwcie. Ale teraz póki co sterujemy osłem, który jak widać ma niefajne zadanie, bo ma dużo skakania, czego ja nie lubię za bardzo.
Nie pozwólcie mu
Tak. Jeszcze żyjesz.
Nikt tak nie czaruje jak ja.
Dzięki za batonik, przyda się. Się tak przeskoczę tutaj.
Zamiast walczyć, śmiech we mnie
Zobaczę, co nas tu czeka. Ogólnie przez te moje faile to strasznie długi odcinek wyjdzie. I wyjdzie na to, że każda ucieczka będzie musiała być w oddzielnym odcinku. No trudno. Przynajmniej więcej odcinków wyjdzie. Jakiś plus jest. Dobra. Teraz dla odmiany schodzimy na dół, zamiast iść do góry. W tą stronę... O, tu coś bucha, nawet nie wiedziałem. Zdecydowanie wolę drogę na dół niż do góry. Tak, zapis gry, zapis gry. Bardzo się cieszę, że tu jesteś. Zaraz do ciebie przyjdę, tylko pozbieram te monety, żebym potem jakbym w razie czego umarł, żebym nie musiał ich zbierać po raz drugi.
Fajnie.
Batonik. Wezmę oczywiście, bo czemu nie? Przejdę jeszcze tutaj, zobaczyć, czy się przypadkiem nic nie kryje. O, proszę bardzo, skrzynia z batonikami. Dobra. I myślę, że możemy już iść... Ała. W sumie to w ogóle nie rani. Albo coś się zbagowało znowu. Dobra, idziemy do zapisu. Dobra, dzięki, koleś. Co teraz? Kolejni rycerze. W sumie słabi z was wojownicy, bo tak stoicie, patrzycie się tylko. Może byście mnie zaczęli atakować albo coś? Nie wiem, tak sugeruję tylko. O, chyba wziął sobie moją radę do serca. I kolejny sklep. Ale nie będziemy do niego zaglądać. A założymy się? Ku chwale ojczyzny. Już widzę jakieś bujające się bale na linach. Dlatego za chwilę będzie ciekawie. Zejdź mi z drogi. Z drogi, śledzie, osioł w, zamieniony w kunia jedzie. Tak, tak. W sumie to dlaczego wy atakujecie konika takiego biednego, bezbronnego? Miąsko z konika by, by się pojadło, co? Nie ma tak. Are you fucking kidding me? Pamiętam, że ten moment jest bardzo niefajny. Bo jak się oberwie od tej kuli, to się od razu umiera. Przynajmniej tak mi moja pamięć mówi, jeżeli mnie nie myli. Dobra. Jak to teraz... O, nie wiem, w którym momencie jest najlepiej to zrobić. Dobra, idziemy. Najwyżej umrę i będzie siara. Dobra, żyję.
I mamy zapis.
Stać!
A to co?
Wracaj do stajni, albo na Boga stali dobędę i wypłasuję ci cztery litery!
Co za grubas? Wygląda, jakby w ciąży był.
Nic z tego, mam kilka spraw do załatwienia.
Jezu, cały czas jak patrzę na ryj tego konia, to nie mogę. Dobra, czyli mamy bossa.
Wow! Delikatnie czaruję.
A biorąc pod uwagę, że bossy w tej grze zawsze są super mega potężni, więc jego się nawet nie obawiam. Tak, no weź, że w końcu zraz ten zamach, nie wiem.
Teraz to się doigra.
Oj, chyba coś nie wyszło. W sumie masz taką trochę zbroję chyba niedopasowaną do siebie, ale spoko, tak tylko sugeruję zmianę rozmiaru albo coś, nie?
Mógłbym tak cały dzień... Ty patrz, zaczyna mi to wychodzić. Jeśli urok osobisty to zbrodnia, proszę, aresztujcie mnie.
Dobra, jakoś się udało uciec, uciec osłem, ale oczywiście mamy jeszcze Shreka i mamy jeszcze kota w butach, więc wracamy, cofamy się w czasie.
Jutro znowu wam ucieknę. Huh, myślałem, że już nigdy się stamtąd nie wydostanę.
Powstrzymam ich!
Czas się rozdzielić. Rób to, co ci najlepiej wychodzi.
Dać nogę?
Dokładnie, przynajmniej spróbuj.
Tak to już widzieliśmy, ale tym razem będziemy sterować kotem w butach. Ale kotem w butach z więzienia będziemy uciekać już w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że pójdzie trochę szybciej i łatwiej niż osłem. Dlatego już teraz zapraszam na kolejny odcinek, a za oglądanie dzisiejszego dziękuję i trzymajcie się, do usłyszenia następnym razem. Cześć!